Elo, elo, trzy dwa zero, ja jestem Filip Game i chcę wam podziękować za sto subskrypcji na moim kanale. Jest mi bardzo miło, że mi to pomogliście wbić. Jestem trochę taki, no zadowolony jestem, bo czekałem, aż to wbijecie, bo było dziewięćdziesiąt dziewięć i no, no czekałem, aż to wbijecie tutaj te sto subskrypcji. Dzisiaj na kanał wbiję film z Minecrafta, taki, że odcinek drugi z budowania domu. I teraz przez te wolne spróbuję nagrywać trochę więcej, będzie może Forza i Fortnite. Postaram się nagrać teraz, bo będzie wolne. No, postaram się to nagrać i chciałbym wam tylko powiedzieć, że spróbujemy polecieć teraz po, powiedzmy, taka stawka sto pięćdziesiąt subskrypcji albo dwieście, powiedzmy. Dajmy taką stawkę teraz na challenge nasz. Będzie więcej filmów, to może nam się uda. To więc do zobaczenia i nara.